Dzień dobry, dzień dobry, Złoty Tarot, kłaniam się Wam serdecznie i ja zapraszam osobę z poznaku Ziemi, czyli Byk, Panna, Koziorożec. To jest czytanie dla Was ogólne na miesiąc, kochani, od 16 do 16 października. Musimy łączyć też już, że tutaj jest już miesiąc koguta, więc w mojej głowie będzie to, żeby Wam też pewne sytuacje przedstawić. Więc co? Znaki ziemskie. Ja zabieram się do czytania, a Was zapraszam do słuchania. Pamiętajcie tylko jedno, że karty nie pokazują to, co już u Was będzie, tylko pokazują już, co będzie za dzień, za dwa lub za tydzień, tak? Możliwe, że to jest tak, że u Was to takie osoby będą się w Waszym życiu pojawiać i też bierzcie to pod uwagę. Dobra, ja zabieram się do czytania. U Was na sytuacji, kochani, jest karta Księżyc. Uuu. Teraz tak, muszę ją połączyć, bo macie rewelację, jeżeli chodzi o karty. Tylko dwie karty, które mnie tak bardziej niepokoją, więc będę musiała połączyć je tak. U Was na sytuacji, więc uważamy w poniedziałek. Możecie mieć do czynienia z pielęgniarkami, z lekarzami, odizolowanie się od rodziny, od domu, gdziekolwiek. Kochani, musicie zwracać uwagę, bo już łączę pewną inną kartę, zwracać uwagę na to, że w waszym życiu pojawią się osoby takie, które same będą się izolować, tak? Które same sobie będą stwarzać, że są chore. Są to też osoby takie, które nad ranem albo podczas mgły, kiedy będzie, będą do was dzwonić, słuchaj, nie przyjdę do pracy, albo słuchaj, nie przyjdę, bo coś się źle czuję. To jest tylko ala wymówka. To jest wymówka, to jest osoba, która lepiej się czuje sama ze sobą. W takim tego. Jest to osoba, która możliwe zadzwoni do Was i będzie płakać. Druga rzecz jest taka, jest jakaś osoba, która ukrywa pewną tajemnicę. Kochanie, Ty ukrywasz tą tajemnicę, ale to, że ukrywasz, na przykład związane z dzieckiem, czy tam z jakąś rodziną, nie daj Bóg, jakbyś poszła w barabara, to lepiej ukrywaj je, żeby tamtego. To też bym była. Ale z takimi rzeczami, gdzie możesz, albo jakaś osoba może pomóc twojemu dziecku lub ty możesz tej osobie pomóc, to jest takie tajemnica, ukrywasz, ale sama siebie oszukujesz, więc tutaj musicie to wziąć do swojej kwestii i połączyć sytuację, tak? Teraz tak, Możecie coś szukać lub gdzieś coś się Wam zagubi, tam gdzie rzadko zapalacie światło, kochani. Możliwe, że tam gdzie stoi lampka, więc tam możecie coś znaleźć albo tam jest ta rzecz, więc tutaj to jest dla niektórych. Teraz tak, imię Piotr. Imię Piotr mi się pokazuje, więc tutaj, kochani, ja już jestem obcykana w tę kartę, to już wiem co i jak. Imię Piotr. Teraz tak, to jest dobry taki nauczyciel, to jest nawet i rodzic, to jest i ojciec, to jest ktoś, kto was też i wspiera. Ale w negatywnym znaczeniu uważać, bo to jest osoba, która będzie manipulować. Jest to mąż, możliwe, że on ma żonę, która jest bardzo nieszczęśliwa, bo to jest mąż jako, tam już w tych, to jest facet, który ma żonę albo ma dziecko chore, albo która no jako, że jest to mąż kapłanki, to jest to związane, kochani, kobieta, która dawała jemu też popalić, bo nie mogę powiedzieć, że to jest osoba święto jeblow, więc tutaj muszę połączyć inne sytuacje. Taka osoba do Was się też odezwie lub panowie, ktoś może ma na imię Piotr, to tutaj do Ciebie jest pokazane, że będziesz miał do czynienia z osobą, która gówno za przeproszeniem wie na temat, nie wiem, pracy. Jest to osoba, która, no, bym powiedziała <laughs> inaczej, mówi bez sensu, chce się pokazać. Jest to osoba, która chodzi na czarno, tak? Możliwe, że pracuje. Przeważnie mi w tej karcie się pokazuje młoda osoba, która dopiero dostała pracę, taka strażniczka Teksasu. Więc tutaj na nią uważać, bo jest to osoba, która lubi robić wokół siebie zamieszanie. Dla niektórych, to już teraz mogę powiedzieć, że czeka, nie mówię, że to w tym miesiącu, ale pojawi się mężczyzna lub jest już jakaś osoba z innego kraju. Warto inwestować w ten związek, pielęgnować, dlatego że tutaj jest pokazany ślub, kochani, czyli coś się narodzi i to jest na dłuższy, dłuższy czas. To nie jest tylko na pół roczku czy cokolwiek, więc tutaj bym działała. Pojawi się u Was Pan Przygoda. Teraz tak, muszę połączyć inne kwestie. To może być Pan Przygoda, to może być baran, lew, strzelec, to może być ktoś z rodziny. To jest osoba, która jest, ja jestem najmądrzejszy, weź tego. Jest to facet głupio mądry. Ubiera się no starodawnie, ktoś by powiedział, kurczę, mój dziadek takie ciuchy miał lepsze, za przeproszeniem, w innych tam latach, tak? Lepiej się tego, taka osoba, kochani, nie wchodźcie w nią w konflikty, nie zaczynajcie, po prostu milczenie jest złotem i tego się trzymajmy, bo jest to osoba, która z igły zrobi widły, więc dajemy sobie spokój. Tutaj jest, że ktoś będzie miał jakikolwiek zabieg. Jeżeli to wy, no to tutaj jest ok. Tylko tutaj mi pokazane jest bardziej, bo są dwie karty dziecka. Czyli dziecko, jeżeli będzie miało zabieg, no to kochani, ja bym wzięła innego jeszcze lekarza, żeby inny lekarz jeszcze przebadał. Coś, albo to jest przebadanie, to jest coś takiego, nawet i wy, jeżeli ktoś powie, no złoty tarot ja mam, no to lepiej jeszcze jedna jakaś konsultacja, tak, z innym lekarzem. Tutaj jest pokazane. Teraz tak, macie złodziejaszka. To jest osoba, po pierwsze, jeżeli chodzi o uczucia, coś, jakieś niedogadanie będzie. Jest to osoba, która pracuje, ma ogromny talent, prowadzi biznes z ojcem, lubi na przykład jakieś samochody, lubi coś takiego starego. Jakieś niedogadanie będzie, będzie tupał nogami, bo ty mi nie powiedziałaś. Musicie zwracać uwagę na osobę, która zacznie tak tupać nogami, tak raz zrobi, czy tamtego, to dla was jest słodko pierdzący. Bierzemy troszeczkę, wycofujemy się i analizujemy, tak, jego czyny, jego postępowania, dlatego że wtedy jesteście w stanie, powiem szczerze, jeżeli ktoś będzie dobrze łączył, zobaczyć, o co jemu chodzi. Czy czasem nie chce was oszukać, zmanipulować. A dlaczego? W negatywnym znaczeniu to jest karta, że to jest taki manipulator. Jest to osoba, która powie, no ale ja płacę kartą. No to jak kartą, to ja bym wziął więcej. Dlaczego? I już jest, i tego zaczyna brać. Jeszcze faktura, to przecież to, wiecie, to jest osoba, która robi też coś na czarno. Tu z taką osobą będziecie mieć do czynienia, ale jest to facet, który jest dobry w tym, co robi. Ma umysł, lubi sobie tam kombinować, coś stworzyć. To jest taki wynalazca. Więc tutaj z taką osobą jak najbardziej. Teraz tak, na waszej drodze spotkacie osobę, możliwe, że to jest też jej znajomy. Ktoś, kto pracuje w MPGK, dla zieleni, na tym szoku, kochani, to jest taka osoba. Jeżeli mam mówić, będzie z listopada, jest to osoba, która będzie od was ściągnęła tak to, co chce sobie kupić, czy cokolwiek i powie adios, już mnie nie ma. Jest to osoba, która chce pokazać, że ja wszystko potrafię, ja jestem lepszy. Przeważnie to jest facet, który Kochani, lubi, żeby inne kobiety, które są w związkach, żeby zobaczyli, no ja jestem macho, zobacz, ja to wszystko potrafię, a twój mąż to co, on nie potrafi, a dla was jest tak, no słodko pierdzący. Już wiemy, co z czym się je. Jest to facet, który ma oczy coś takiego, takie skośne. Możliwe, że jest podobny do kogoś z waszej rodziny. Możliwe, że ktoś ma jakiegoś loczka, możliwe, że robi coś takiego, no różne są. Więc dla was jest taka wskazówka, kurczę, mój ojciec lub mój dziadek tak robił, to takie podobieństwo i wtedy wyciągnijcie wnioski. Jaki był, oczywiście te dobre cechy, ale też i te negatywne cechy i połączcie do tego mężczyzny. To jest takie, że zaraz będziecie łączyć inne wydarzenia, które były i które na przykład połączycie, co on miał, tak? Więc będziecie wiedzieć, z kim macie do czynienia. Teraz tak, jakaś kobieta niech trzyma język za zębami. Możliwe, że powiesz kilka słów za dużo mężczyźnie, chłopakowi. Osoba, która... To jest karta, że posłuchasz kogoś, kto ci zazdrości. Ktoś, kto w jakiś sposób nie tylko zazdrości, ale no nie lubi cię. Więc tu bym uważała kobiety, nawet co powie siostra, przyjaciółka, czy cokolwiek o twoim partnerze, o twoim chłopaku, powiesz kilka słów za dużo, on się już do ciebie nie odezwie. Nie odezwie się, bo zostanie zraniony. Jest to facet, który boi się pokazywać albo no, nie pokazuje ci uczuć, tak. To nie jest to, że na przykład on ci nie kupuje codziennie kwiatków, nie zabiera cię do kina, ale jak jesteś chora, poda ci szklankę herbaty, czy tam wysmaruje czymś, czy cokolwiek, to się też liczy. Na to zwróćcie dziewczyny uwagę, bo ktoś może powiedzieć, weź przestań, bo coś tam, bo coś tam i w ten sposób możecie stracić właśnie fajną znajomość, fajnego faceta. Tutaj ostrzegam. A dlaczego? No to już łączymy to w całość. Jest miesiąc koguta. Kogut jest związany z metalem ciężkim. Jest to związane też i z kochankami. To jest fajna miłość. To jest coś, co jest dane, ale jest kobieta, która, no zazdrość. Kuźwa, no jak ona? Jest to osoba, która dużo sobie dodaje. Więc kobiety w tym miesiącu do 15 października, przyjaciółki takie te, sorry, nie mogę, bo mam na przykład biegunkę, sorry, nie mogę, bo gdzieś tam jadę, omijajcie, dlatego żebyście no nie zrobili komuś, kochani, krzywdy. Teraz tak, wiadomości od mężczyzny.
Lub taką osobę też spotkacie, która była alkoholikiem, która miała problemy z narkotykami, która już jest po nałogu, odezwie się do Was, kochani. I teraz tak, zwracać uwagę, bo będzie mężczyzna albo macie mężczyznę, który nagle, ja chcę z tobą zamieszkać, ja już z tobą idę mieszkać. Jest to facet, który prowadzi podwójne życie, więc tu uwaga. Teraz tak, nie zmieniamy sobie fryzury, nie zmieniamy sobie koloru, bo będziecie z tego bardzo niezadowolone. Sprawa sądowa, jeżeli mam mówić, to możecie mieć faceta, adwokatkę lub osobę taką, która jest młoda i jeszcze jest niedoświadczona, będą jakieś małe problemy. Takie, no wiecie co, to jest sprawy sądowe, rozwodowe, że coś może później nie halo, że tutaj kombinacje, kochani, więc tutaj bym, nie wiem, jednej, drugiej osobie nie mówiła, albo no nie wiem, tutaj jest, że ktoś kombinuje coś, więc to jest tak dla Was. I uwaga, na sam koniec, uwaga, osoby, które prowadzicie własną działalność, zwracać uwagę na klucze, na piloty, bo gdzieś się możecie nie dostać, bo ktoś zagubi lub wy zagubicie. Po 10 dniach ten klucz się znajdzie lub klucze. Możliwe, że ktoś zaniesie do, no, albo położy gdzieś na skrzynce, ktoś znajdzie, więc tutaj będzie. Podróż jest pokazana, kochani, i jeżeli mam mówić i chcecie kupić psa lub jakiekolwiek zwierzątko, nie kupujcie od młodej osoby, która będzie miała fajne gadanie, bo to jest kombinator i oszust, czyli nie powie Wam całej prawdy o tego, czyli coś będzie kłamie, może wie, że będzie chore czy cokolwiek. Tutaj bym nie kupywała. Moi drodzy, to już jest na tyle. Ja Wam życzę czego? Ja Wam życzę przede wszystkim dużo zdrówka, szczęścia, miłości i wszystkiego, wszystkiego, czego Wy sobie życzycie. Złoty Tarot życzy Wam z całego serca. Ślicznie dziękuję i pozdrawiam.